Siemaneczko, w tym odcinku pokażę Wam, jak przesłać wiadomość Gmailem. No tuż szukamy takiej wyszukaj aplikacji, klikamy, bo tak to by szukał. I piszemy G, nawet G same, G. No i już tak robimy. Utwórz do. Ja tam wpiszę adres. O, coś tak. Napisz e-mail. Piszemy. Piszemy na przykład pozdrowienia dla ciebie. Ciebie. Temat pozdrowienia. Jeszcze temat pozdrowienia. No i wysyłamy takie coś. A nie to, nie to. Co to? A jeszcze raz. No i naciskamy wyślij. A jeszcze poczekaj, bo się coś... Pozdrowienia. I teraz takie coś. To klikamy. Wysyłam. No i przyszło. I tam do drugiego przyjdzie. No to na dzisiaj w tym odcinku tyle.